Czyli to mamy załatwione, ale na sam koniec chciałbym powiedzieć, jeszcze tutaj chciałbym pokazać F T S sto, prawda, że no w Wielkiej Brytanii jest źle, no bo popatrzmy F T S sto, jeżeli popatrzymy na F T S sto, to jest właśnie brytyjska, szanowni państwo, giełda. No i brytyjska giełda w rzeczywistości, proszę bardzo, dziewięćdziesiątego dziewiątego sto największych spółek notowanych na brytyjskiej giełdzie, szanowni państwo, czyli F T S sto, który uznaje się za barometr brytyjskiej gospodarki, yy, obok indeksów DAX i C A C. Yy, widzicie, nie urósł od dwudziestu pięciu lat, ćwierć wieku, tak? Czyli polska gospodarka, brytyjska gospodarka to kupa gówna, to jest prawda, ona też się zapada. Yy, tak, to jeżeli, ja mówię tak, no to ona się zapada, no to tak źle i tak niedobrze, ale jeżeli weźmiemy tutaj, szanowni państwo, F T S dwieście pięćdziesiąt indeks, szanowni państwo, mamy tutaj, popatrzcie, to dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, szanowni państwo, to jest tam, tutaj na przykład jest napisane, że te dwieście pięćdziesiąt F T S to jest od stu do trzystu pięćdziesięciu spółek, prawda? Wiecie, te spółki ciągle wpadają i wypadają. I, a to jest dwieście pięćdziesiąt spółek, więc ciężko w to inwestować. No i od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, od dwa tysiące siódmego roku, proszę zobaczyć, to jest jedenaście tysięcy, a tu mamy, szanowni państwo, dwadzieścia jeden tysięcy. To tak dwieście pięćdziesiąt może trochę urosło, prawda? Może trochę urosło od de-, dekady, bardzo źle jest na brytyjskiej giełdzie na tych dwustu pięćdziesięciu spół-, indeksu F T S dwieście pięćdziesiąt indeks. One urosły, tylko że problem w tym jest, szanowni państwo, wiecie, że w dwustu pięćdziesięciu czy trzystu pięćdziesięciu spółkach, jak w to inwestować, nie? Wiecie, w WIG dwadzieścia, no to wiesz, dwadzieścia spółek, tam SWIG osiemdziesiąt, osiemdziesiąt spółek, no to tam je, jak będziesz pięć dziesięć lat inwestować, to będziesz każdą znał, będziesz wiedział, która wpada i wypada, ale jak to inwestować w trzysta pięćdziesiąt znać spółek, nie? No to się nie da, pro-, znaczy się da, ale, znaczy się da, ale to musisz się w tym pro-, bardzo profesjonalnie wtedy zajmować, tak więc Wiel-, Wielka Brytania się zapada, to jest prawda, to jest, to jest prawda. Tak, wiek emerytalny straszny, ale dla życia w danym momencie w Wielkiej Brytanii, ta, wiecie, wielu Polakom dobrze by się żyło w Polsce, wielu, prawda, bo emeryturę szybciej mogą dostać, bo to, bo tamto sześćdziesiąt lat, prawda, można te wynagrodzenia minimalne, one nie są, ale wiecie, działalność gospodarcza, czy to, czy tamto, czy społecznie, prawda, wiecie, twoje dzieci będą wtaczać w to, czy w tamto, taki Sikorski, taki Sikorski, wiecie, Sikorski, który, wiecie, on bierze walizki i jedzie, z tego co wiem, je, jego dzieci nie są Polakami chyba nawet, nie wiem, czy są Polakami, czy oni za granicą mieszkają, to są tacy ludzie, których, wiecie, Tusk sobie ustawi, to, wiecie, to, to, to są, szanowni państwo, szanowni państwo, konie trojańskie i tyle, tak, tak mi się wydaje, no i, ale widzicie, W Wielkiej Brytanii wcale też nie jest dobrze, bo ludzie się pytają do Polski, no kurczę, no jak masz hajs, jak masz hajs, jak masz szybkie samochody, jak to, jak tamto, jak umiesz się obronić przed tą korupcyjną, bandycką, zdradziecką hołotą, no to fajnie jest w Polsce, wiecie, ja kocham mój kraj, tak, fajnie jest w Polsce, tym bardziej na wiosnę jest fajnie, prawda, nad bociany przylatują, to wiosna, wakacje jest pięknie w Polsce, fajnie jest w Polsce, ale szanowni państwo, wielkie niebezpieczeństwa, wielkie niebezpieczeństwa, wielkie niebezpieczeństwa. No i dwanaście miesięcy już tam ulga ekonomiczno-gospodarcza się skończyła, szanowni państwo. Nie ma co się zastanawiać, już ka- każdy dzień się liczy, a każdy dzień się zawala. No i tutaj na przykład sprawdziłem, jaki barometr na przykład jest, szanowni państwo, jaki barometr jest, jaki barometr jest, sprawdzimy wyniki kredytów hipotecznych, prawda? No i jeżeli chodzi o kredyty hipoteczne, no to proszę sobie wyobrazić kredyty hipoteczne, mamy tutaj kredyty hipoteczne. No i popatrzcie, na kredyty hipoteczne w Hiszpanii, zobaczymy, wiecie, po ile są teraz raty, bo oprocentowanie spadło do trzy przecinek cztery, wiecie, inflacja w Hiszpanii. Proszę sobie wyobrazić, patrzcie, tutaj macie oprocentowania kredytów w Hiszpanii, nie? I gdzie me-, media głównego nurtu z Hiszpanii robią bieda kraj, a z Hiszpanów leni, już nawet nie mówię, a Anglosasi z nich robią świnie, prawda? No pigs ich nazwali, Anglosasi, prawda? Widzicie, jak się kraje ze sobą obchodzą, nie? No i popatrzcie, w Santanderze dwa siedemdziesiąt sześć, trzy pięćdziesiąt jeden, potem następne oprocentowania trzy i pół, dwa, prawda? Rata, rata, szanowni państwo, ja tutaj kliknąłem nieruchomość za dwieście dwadzieścia osiem tysięcy euro, droga nieruchomość, jak na Hiszpa-, jak na hiszpańskie standardy, dwie, ale dlatego, że u nas są drogie, żeby porównać łatwo. dwieście dwadzieścia osiem tysięcy kred-, przepraszam, nieruchomość za dwieście dwadzieścia osiem tysięcy dwieście czterdzieści siedem euro, z wpłatą własną czterdzieści pięć tysięcy sześćset czterdzieści dziewięć. No i tutaj takie ratki wyskakują, szanowni państwo, na osiemset euro, siedemset euro, tylko że tutaj jest mniejsza ta wpłata. To jest większy kredyt. O, na przykład jeżeli tutaj zobaczymy nasze w tym Santanderze, jeżeli zobaczymy Rest of the Years osiemset osiemdziesiąt trzy, e, popatrzmy, w Santanderze tutaj mamy, to jest requested amount, aha, czyli tu dwieście tysięcy dają, prawda, czyli, czyli tu dają dwieście w Santanderze, tak, czyli to jest na osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt procent value. Requested amount tu mi pokazuje dwieście tysięcy, prawda, że no tak tu pokazuje ten produkt, no. I tu jest osiemset tysięcy, prawda? Czyli bierzemy, szanowni państwo, dwieście tysięcy kredytu, tak? dwieście tysięcy kredytu, no i ratkę mamy dwieście tysięcy euro, dwieście tysięcy jeden euro kredytu, z tego co wygląda w tym produkcie i wiecie, rata osiemset euro, nie? Przy quota ten years, czyli z tego co chyba wychodzi przez dziesięć lat, prawda? No, yy, ale zawsze trzeba sprawdzić, ale wiecie, zawsze trzeba sprawdzić dalej, pamiętajcie, To nie oznacza, że taki kredyt dostajesz. Ja nikogo nie namawiam do zaciągania kredytów, robienia czegokolwiek ze swoimi pieniędzmi. Sprzedawania domów, nie sprzedawania domów, inwestowania pieniędzy, nie inwestowania pieniędzy, zaciągania kredytów, nie zaciągania kredytów, zaciągania takiego czy takiego, żadnego nie, nie namawiam, szanowni państwo. To jest wszystko wideo edukacyjno-informacyjno-naukowe. Patrzymy, co się dzieje z finansami, gospodarką i ekonomią. My jako Polacy, jako, szanowni państwo, ludzie, którzy muszą mieć rękę na pulsie ze względu na naszą historię i na ludzi, którzy nami rządzą i na obecną sytuację w Rzeczpospolitej. E, szanowni państwo, e, czyli widzimy tutaj dwieście tysięcy, dwieście tysięcy euro. No i ratka ile? osiemset euro, tak? Tutaj no, weźmy tam, nie wiem, e, jakiś inny, taki droższy weźmiemy, o tutaj trzy, trzy lata zamrożony, taki powiedzmy, że gorszy, tak? No i popatrzcie, tutaj ile też dają? Requested amount, widzicie? dwieście tysięcy, tak? dwieście tysięcy. Tylko nie wiem, czy to pokazuje osiemdziesiąt procent value, no ale dwieście requested amount, dwieście tysięcy. Nie wiem, czy chcą dwadzieścia procent wpłaty, prawda? No i widzicie, osiemset trzy euro. A ile to jest osiemset trzy euro, szanowni państwo? osiemset trzy euro w Hiszpanii zarabia się tysiąc dwieście pięćdziesiąt euro na rękę, czy tam tysiąc dwieście euro na rękę minimalna. Minimalna! Tylko że ta minimalna ich jest prawie taka sama brutto jak u nas, tylko że tam dostajesz tysiąc dwieście euro, a u nas dostajesz tam siedemset euro, tak? No i o to chodzi, że u nich na tak wysoki kredyt oddajesz osiemset euro z tysiąca dwustu euro płacy minimalnej. Na tak wysoki kredyt. A w Polsce w danym momencie wszedłem na taki bank, nie będę tam już mówił który. No i wszedłem na taki bank, prawda, i ten bank pokazuje, szanowni państwo, nie będę mówił który, bo nie pokazuje na tym banku, prawda, żeby potem nie mówił, że co, coś się nie zgadza, więc nie będę mówił który. No i wszedłem na taki bank i tam oni pokazywali na swoim kalkulatorze, szanowni państwo, siedem dwadzieścia cztery oprocentowanie. siedem dwadzieścia cztery. No i oprocentowanie u nas w takim na osiemset tysięcy złotych, prawda, na osiemset tysięcy złotych. Szanowni Państwo, nie, weźmy na dwieście tysięcy euro, przepraszam, na dwieście tysięcy euro, ile tam? dwieście tysięcy jeden euro, dwieście tysięcy jeden euro, dwieście tysięcy jeden euro tam kredyty były, raz, dwa, trzy, tak? I u nas, szanowni Państwo, najtańsze kredyty, najtańsze kredyty pi razy drzwi, pi razy drzwi powiedzmy, z dwudziestoprocentowym wkładem, tak? Czyli wiecie, te dwieście tysięcy trzeba wpłacić, tak? Czyli te dwieście tysięcy trzeba wpłacić, trzeba o tym pamiętać. U nas niby można wyciągnąć takie, niby tak, niby nie. To jest rata, szanowni Państwo, sześć tysięcy trzysta osiemdziesiąt trzy. I to są najtańsze kredyty, no ale większość jest tak około osiem procent, prawda? Więc w rzeczywistości u nas kredyt to jest sześć tysięcy osiemset czterdzieści trzy, czyli dwie, dwa minimalne wynagrodzenia. Dwa minimalne wynagrodzenia, rozumiemy to? Tu są, szanowni Państwo, dwa minimalne wynagrodzenia. Czyli u nas na ratę kredytu, na tą samą sumę nominalną trzeba z-, zarabiać dwa miesiące na płacy minimalnej, a w Hiszpanii W Hiszpanii, szanowni państwo, dwie trzecie miesiąca tylko, tak? Czyli jeżeli miesiąc ma dwadzieścia dni, czyli w Polsce trzeba na ratę kredytu takiego samego pracować tam sześćdziesiąt jeden dni, a w Hiszpanii dwadzieścia dni. Czyli u nas trzeba trzy razy dłużej pracować na ratę kredytu, tylko na to, ale dodajcie do tego, szanowni państwo, gdyby u nas wynagrodzenia były wysokie, to ja bym nie miał z tym problemu. Ja to ciągle mówię, szanowni państwo, gdyby u nas podatki były niskie, gdyby wynagrodzenia były wystarczająco wysokie, że mogą być sobie te, a niech se są te wysokie raty, wisiałoby mi to, gdyby ludziom zostawało więcej. Gdyby u nas osiemdziesiąt, dwadzieścia dni by się pracowało na ratę, tak jak w Hiszpanii, no ja chcę być biedny jak Hiszpan, szanowni państwo. Chcemy być biedni jak Hiszpanie, szanowni państwo, w Polsce, nie? Chce, chcielibyśmy być biedni jak Hiszpanie, no. Szanowni państwo, jeżeli, jeżeli w Polsce byłaby inflacja zbliżona do francuskiej, hiszpańskiej, włoskiej, prawda, niemieckiej, gdyby oprocentowanie było znacznie, znacznie niższe, zbliżone do strefy euro, no, mówicie, że się nie da. Jak się nie da? W Czechach mają cztery dwadzieścia pięć i inflację mają bardzo nisko, da się, prawda? Gdyby złotówka się nie zawalała, tak, prawda? I tak dalej, i tak dalej. Ja bym nie miał co powiedzieć, gdyby gaz był adekwatny, gdyby drewno było adekwatne do, do używalności na terenie Rzeczpospolitej, w której pół roku jest zimno, ciemno i śmierdzi, a w drugie pół roku jest pięknie, ładnie i pachnąco i cieplutko i milutko i fajniutko, prawda? Bo mamy ja, bo ja, od, ja odzwierciedliłem dwie pory roku u nas w naszym kochanym kraju. Odzwierciedliłem dwie pory roku, porę ciemną, zimną i śmierdzącą. No i teraz mamy, szanowni państwo, właśnie taką porę ciemną, zimną i śmierdzącą. Trzeba siedzieć w domu i pracować i czekać na porę ciepłą, miłą, słoneczną i pachnącą. A ta ciepła, <laughs> wspaniała nasza pora roku to dopiero tam od kwietnia się zaczyna, powiedzmy, prawda? Tak więc trzeba teraz zaczekać. No mamy dwie piękne, mamy dwie takie pory roku, no, piękne, no i nie, niektórzy lubią zimno, ciemno, nie wiem, no niektórzy lubią, ja nie lubię, prawda? Ja wolę ładnie, ciepło i pachnąco, prawda? I milutko, ja lubię taką porę roku. No, ale o co chodzi? Czyli widzicie, na, następne dane pokazują totalną tragedię, szanowni państwo, yy, yy, totalną tragedię, bo to jest tragedia. Musicie to zrozumieć, szanowni państwo, to jest tragedia. To jest totalna tragedia. Bo w kraju, w którym zagraniczne media, bo wiecie, bo ja ciągle Włochom i Hiszpanom mówię, słuchajcie, jak czytacie w, w, w polskojęzycznych mediach, widzicie sobie, przetłumaczacie na swoje języki polskojęzyczne media i czytacie polskojęzyczne media, jak oni o was coś złego mówią i oni o was coś złego piszą, to pamiętajcie, że to są zagraniczne media, rządzone bardzo często na przykład przez dzieci es es-manów, prawda?
W, to są zagraniczne media, które, szanowni państwo, no, no niestety piszą do nas po polsku, no. Po polsku po prostu do nas piszą. To są zagraniczne media i, i ja im mówię, no to słuchajcie, to są jacyś tam, wiecie, to niby to po polsku jest, ale słuchajcie, no to są zagraniczne media, nie polskie media, nie? Więc zagraniczne media w Polsce, które piszą do, do Polaków po polsku, z, z Włochów i Hiszpanów, wiecie, robili meneli i biedaków, a to tak nie jest. To jest nieprawda, szanowni państwo. Szanowni państwo, to jest nieprawda. Jesteś, widzicie, dlaczego ja mówię inaczej? Bo jestem z dziada na pradziada, szanowni państwo, Polakiem. Dlatego tutaj inaczej wygląda, prawda? Jeżeli chodzi, szanowni państwo, ja, ja, bym, ja chciałbym państwu coś pokazać. Dlaczego Polacy nie wierzą w wiele rzeczy. Tu są, wiecie, że tak naprawdę yy, kraje na mapie w rzeczywistości mają inną wielkość. Proszę zobaczyć, tutaj pokazuję państwu mapę i podobno prawdziwe wielkości państw są takie. Te mapy, które widzicie, one są nieprawdziwe, prawda? Popatrzcie, to jest Rosja, te czerwone to są prawdziwe wielkości danych państw wobec na kuli ziemskiej. Popatrzcie, jaka Grenlandia, te, w rzeczywistości Grenlandia jest taka mała, prawda? Jak, te, jak ta czerwona, tylko tak się pokazuje dziwacznie. Jedyne, jedyne normalne wielkości kraje to są kraje, szanowni państwo, Ameryki Południowej i Afryka. To są normalne wielkości kraje, no i, i Bliski Wschód. A Europa jest za duża na wszystkich mapach, prawda? Ameryka jest za duża na wszystkich, Grenlandia, Kanada, a popatrzcie, jaka jest Rosja mała. Ona dalej jest znacznie większa niż Polska, tam wiecie, kilkadziesiąt razy, no ale Polska też jest za duża wygląda, wygląda na za dużą, na za dużą, prawda? Na za dużą wygląda, prawda? Te, te, te mapy, które my widzimy, one są nieprawdziwe. To są mapy zakłamane, te mapy kłamią, szanowni państwo. To jest prawdziwa podobno mapa. I dużo jest takich właśnie wszędzie, y, y, pokazuje się, szanowni państwo, y, prawdziwe mapy. Y, o, mamy następną na przykład tutaj, prawda? No to teraz jest taki rumor na świecie, który pokazuje ludziom, słuchajcie, że, że w, rzecz, w rzeczywistości, popatrzcie tutaj na przykład Antarktyda, y, jaka mała jest w rzeczywistości. Popatrzcie, a tutaj Antarktydę się taką wielką pokazuje, jakby to była jakaś bezkresna kraina, nie? A ona jest taka mała, popatrzcie, tak? Popatrzcie, Ameryka wcale nie jest taka duża. Polska, popatrzcie, to jest taka, popatrzcie, jaka Anglia jest malutka, popatrzcie, jaka rzeczywistość jest Szwecja, Norwegia i Finlandia, no bo to są wielkości Polski, no to one takie malutkie, one tylko na tych mapach tak dziwnie wyglądają. A popatrzcie, jaka w rzeczywistości jest wielka Afryka. Prawda? Afryka jest wielka, nie? I Ameryka Południowa jest wielka. A reszta krajów y, y, po prostu zwyczajnie są przesadzone. A w ogóle Grenlandia to już to jest, to jest przerażające, jak Grenlandia jest przesadzona, to to już Rosja ty. A popatrzcie, Rosja to już trzy razy przesadzona.
Tak? Rosja w rzeczywistości nie jest taka gigantyczna, jak nam się wydaje. Ona jest mała w porównaniu do tego, co nam się pokazuje. Polska też jest dwa razy mniejsza, prawda? Tak? No ale widzicie, widzicie, świat nie wygląda tak, jak się wam mówi. I, i dlatego ludzie tak, nie, tak jak słuchają, to nie wiedzą, o co chodzi, prawda? No i widzicie, w Hiszpanii, szanowni państwo, mamy sytuację, że na ratę kredytu na, na dwieście tysięcy, dwieście tysięcy jeden euro, prawda? Się pracuje tylko tyle, prawda? Więc, szanowni państwo, ale zobaczmy, zobaczmy, może przesadzamy, bo może na przykład nieruchomości w Hiszpanii są drogie, tak? No wszystko jest, wiecie, zimniej, złotówka się wali. Proszę zobaczyć, co tutaj się w ogóle pokazuje. cztery trzydzieści osiem pokazują na tym wykresie, a, a na moim wykresie ile pokazuje euro? Zobaczmy, szanowni państwo, po ile jest euro, euro P L N. Proszę bardzo. E, cztery trzydzieści sześć w danym momencie. U mnie jest cztery trzydzieści sześć, a widzicie, na Google pokazuje, że to jest cztery trzydzieści osiem. To jest, to jest totalne zawalenie polskiego złotego, szanowni państwo. No ale widzicie, dobra. Może jednak chociażby nieruchomości są w tej Hiszpanii drogie, no bo wtedy oni mówią, nie, prawda, bo zagraniczne korporacje, które chcą robić z Polaków pańszczyznianych chłopów, bo generalnie też jest taka narracja w Polsce, że Polakom się wmawia, że u nas wcale nieruchomości nie są za drogie, kredyty nie są za drogie, a wynagrodzenia to już w ogóle jesteśmy bogaci, prawda? To jest wszystko kłamstwo. Kłamstwo. Ja zaraz Państwu to pokażę, bo zobaczycie, co można kupić na przykład za dwieście jeden tysięcy euro, znaczy się na dwieście jeden tysięcy, czyli sto procent kredytu, prawda? Czyli, bo tam kredyt był dwieście jeden tysięcy, ale wpłacić trzeba czterdzieści tysięcy, na przykład kredyt dwieście czterdzieści jeden tysięcy, to poszukamy, co można kupić, szanowni państwo, w Hiszpanii za dwieście czterdzieści. Popatrzcie, tu mamy, szanowni państwo, najtańsze, tutaj w Almerii, tam gdzie jest ciepło. Przypominam, że to, pamiętajmy, że no teraz były te powodzie, pamiętajmy, że niektóre nieruchomości są popowodziowe i tak dalej, że warto sobie kupić w miejscu, gdzie, nie wiem, powodzie nie występują, czy tam w takich miejscach, prawda? Ale jedziemy dalej, szanowni państwo. Popatrzcie, tutaj tylko żeśmy sprawdzili, mamy nieruchomości takie najtańsze, najtańsze. Popatrzcie, tam się już kupuje nieruchomości, szanowni państwo, za jedenaście tysięcy euro, za dziesięć tysięcy euro, prawda? Popatrzcie. Tutaj, szanowni państwo, szósta strona. Szósta strona i tutaj mamy nieruchomości po dwadzieścia tysięcy euro, tak? No rudery, niektóre, bo rudery, tutaj te tanie w większości rudery, prawda? Ale zobaczmy, zobaczymy sobie coś droższego. Zobaczmy, zobaczmy, szanowni państwo, e, nieruchomości na wielkość tego kredytu, który żeśmy sprawdzali, prawda? Bo u nas się wmawia, że wiecie, sześćdziesięciometrowe, siedemdziesięciometrowe mieszkania, no to trzeba dać za nie milion złotych. Tak nam się wmawia. Tak Polaków otępiano, Ogłupi, ogłupiono po prostu. No to zobaczmy co, o dwieście czterdzieści jeden, prawda? Zobaczymy, co kupimy za dwieście czterdzieści tysięcy, szanowni państwo, w Hiszpanii, tam gdzie dzisiaj jest ciepło, nie trzeba gazu, nie trzeba prądu. No i zobaczymy, która to strona. No i proszę zobaczyć, szanowni państwo, dwieście czterdzieści jeden, dwieście tutaj, dwieście Gibraltar, Puerto Calpe. My nie chcemy na Gibraltarze. O, widzicie? Patrzcie, dom. sto cztery metry z basenem. Patrzcie, dom. Ładny, wykończony od razu, tak? Widzicie, kredyt osiemset tysięcy złotych, tak? Znaczy się kredyt dziewięćset tysięcy złotych właściwie, tak? Tylko że to jest, widzicie, coś takiego, na coś takiego pracujesz na kredyt dwadzieścia dni. dwadzieścia dni. Na płacy minimalnej w Hiszpanii. Tak? Czyli jeżeli mieszkasz w Hiszpanii i dostaniesz kredyt na taką nieruchomość, tak? Wpłacisz czterdzieści tysięcy czy trzydzieści dziewięć tysięcy, dwieście jeden tysięcy kredytu, no to dzisiaj raty są w wielko-, wysokości dwudziestu dni pracy na płacy minimalnej w minimalnym wymiarze czasu. Taki dom. Dom wolno stojący. Tak? Z basenem. A tu delfiny pływają. I plus delfiny gratis. O, z delfinem. Widzicie? Taki dom. Tak? Pierwszy lepszy, tak? dwieście czterdzieści. Czyli na coś takiego, na płacy, to tak jakbyście w Polsce mieli dostać kredyt na taki dom, może nie z basenem, bo u nas jest zima, prawda, ale na taki dom y, mielibyście dostać ratę y, dwa tysiące złotych, nie? No dobra, dwa tysiące sto pięćdziesiąt złotych. Czyli rata by was wynosiła dwa tysiące sto pięćdziesiąt złotych, tylko że jeszcze musicie to ogrzewać w zimę, nie? W zimę musicie to ogrzewać, oświetlać, tak? Czyli dwa tysiące sto pięćdziesiąt złotych, tak? Wyobrażacie sobie to? A w Polsce yy, tak zostało to napompowane, że się wpaja Polakom, że za coś takiego to masz, musisz dać półtora miliona, tak? Czyli w, w Polaku się wpaja, że za taką, za taką nieruchomość masz dać półtora miliona. Nie yy, milion. Nie, w Polaku się nawet wpaja, że dwa miliony mają dać.
Za chwilę zapraszam na trzecią część tego materiału, ale aby nie ominąć trzeciej części tego materiału, zasubskrybuj i notyfikuj dzwoneczek, a najlepiej jeszcze nam polajkuj i zakomentuj. Dziękuję serdecznie i do usłyszenia już za chwilę.